Witajcie. Mam tu taką klapkę przykrywającą spłuczkę i tu uszkodzeniu uległ klawisz, to czyli ten klawisz, który uruchamia tą spłuczkę. Objawy tego uszkodzenia łudząco przypominają objawy uszkodzonej lub zabrudzonej uszczelki odpływowej od spłuczki. A co się stało? Po prostu w tym klawiszu, możecie sobie zobaczyć, on tu ma taką wypustkę tu z jednej i powinien mieć z drugiej strony, i z tej drugiej strony po prostu nie ma i zapada się, także, także to cięgło uruchamia, uruchamia yy, ciągle ten yy, zawór spłukujący, który tam minimalnie puszczonej woda po prostu cieknie. Yy, spróbujemy to po prostu naprawić, gdyż no w sumie trzeba by było kupić cały panel. No nie wiem, czy takie pojedyncze, takie pojedyncze rzeczy można kupić. Ja tu mam taką blaszkę, widzicie, o. I z tej blaszki spróbuję dorobić coś w tym po prostu stylu. Czyli blaszkę muszę nawiercić na śrubkę, muszę tu w tym miejscu zagiąć. Tak jak powiedziałem, urwany ten czop zastąpię tą już wygiętą blaszką. Zobaczcie, o, ona jest wygięta w ten sposób, czyli zagięta jest tu. Tu wpierw yy, robimy otworek, zaginamy, wycinamy wzór i tu trzeba troszeczkę pilniczkiem po prostu wyfrezować. Widzicie, ja tu troszkę wyfrezowałem. Tu jest zrobiony wpust taki na łepek od tej śrubki, czyli można założyć tą śrubkę dwójeczkę i tu możemy założyć, oczywiście jeszcze bez kleju. Później wezmę to, przykleję klejem, o, to będzie mniej więcej w ten sposób, o, czyli tu wystaje mikrozaczep i tu jest stary mikrozaczep i możemy po prostu to y, uruchomić. No i moi drodzy, złożone wygląda w ten sposób. Wszystko po prostu działa. Od tej strony tu wystaje. Nie można zrobić większego, bo po prostu jak się wkłada, to to po prostu się nie wejdzie, czyli się nie wciśnie i się pourywa drugi. Trzeba to tak dopasować, żeby po prostu można było zrobić, ale jest, jest po prostu złożone.
No i teraz tak na poważnie. Jeżeli nie jesteście w stanie sobie poradzić, ewentualnie posiadacie starą spłuczkę, tak jak tu pokazałem, tu cieknie, tam cieknie, kupcie nową. Na pewno zaoszczędzicie. Cena takiej nowej to około dziewięćdziesiąt złotych, tu macie paragonik. Koszt wymiany w zależności gdzie mieszkacie to średnio dziewięćdziesiąt. No może kogoś uchodzicie za pięćdziesiąt. I nie myślcie, że będziecie mieli spokój na dwa lata. Kiedyś jacyś mądrzy ludzie pozamykali szkoły zawodowe. I tak to wyszło.